Cześć, tutaj Tomek z Hugiz. Stopa kontra bas. Jak sprawić, aby w końcu w miksie zagrały razem? Po, myślę, miksowaniu wokalu jest to jeden z cięższych problemów na etapie miksu, szczególnie w bardziej nowoczesnych gatunkach, gdzie bas jest bardzo bogaty w częstotliwości i często zakrywa stopę i po prostu miks często traci energię. Także pokażę Ci od prostych po zaawansowane techniki, jak połączyć tą stopę z basem. Pierwsze, co by się przydało zrobić, to balans, ale gdy tutaj zobaczcie, tak wygląda nasz bas, to jest taka typowa osiemset osiem, a tak wygląda stopa. One mają już tak jakby, to prawda, na sobie jakiś podstawowy miks, gdzie tutaj na stopie już jest jakaś korekcja, jakaś kompresja i tak dalej, ale nie mają tak jakby tych technik, które je będą ze sobą łączyć. I co tutaj na początku chcemy zrobić? No na początku jest dobry balans, ale zobaczcie, mamy ten balans zachowany niby w miksie. No i wciąż ta stopa mi się za bardzo nie przebija. Ona ma taki fajny klik na początku. Chciałbym, żeby to przeszło, szczególnie żeby było to słyszalne na jakichś mniejszych głośniczkach moich słuchaczy. Ale jak idę głośniej z tą stopą, to ona już jest tak jakby za głośno w całym miksie, odpala mi kompresję na masterze i tak jakby zabiera całą dynamikę już w tym utworze. Także dojdźmy do tego balansu, z którym dziś będziemy zaczynać, gdzie rzeczywiście jeszcze ten bas zasłania stopę i zobaczmy, co możemy zrobić. Pierwsza, najprostsza rzecz, czyli separacja częstotliwości, które zasłaniają stopę i które zwolnią w basie troszeczkę miejsca na stopę. To, co lubię robić, poszukać energii tej stopy i ewentualnie troszkę jej jeszcze dodać. Tutaj jest gdzieś energia tej stopy. Zobaczmy, czy możemy troszkę dodać tych częstotliwości, aby miała więcej y, przestrzeni do walki z tym basem. Ok, coś zaczyna się tutaj przebijać. Posłuchajmy samą stopę. Czuję, że tutaj tą taką dużą energię troszkę możemy podbić. To są trzy decybele podbicia. A teraz gdzieś w okolicach tych osiemdziesięciu herców jest ta energia tej stopy, to zobaczymy, czy tutaj bezstratnie jakoś możemy troszkę tego uciąć. Problem mam taki, że tutaj akurat w tych samych częstotliwościach, co jest stopa, bądź bardzo podobnych, no gra ten bas. I tutaj znowu w normalnym świecie, gdybym chciał to zrobić, to tutaj bym troszeczkę może tego uciął w okolicach tej stopy, bo tak jakby te wybrzmiewanie tej osiemset osiem jest gdzieś tutaj w tych okolicach stu dwustu herców. Także może troszkę tutaj by to pomogło. I w taki sposób mamy zrobioną podstawową separację, gdzie dodaliśmy na stopie energii. W tym miejscu na basie zwolniliśmy troszeczkę tego miejsca.
I już nam się robi więcej energii. I więcej miejsca, żeby to skleić. Gdybyśmy chcieli iść krok dalej, to żeby to ucięcie nie było cały czas, można zrobić tak, żeby ono było dynamiczne. A żeby jednak bas wciąż miał też więcej energii, to możemy podbić go tam, gdzie jest jego energia, taka basowa, w tej osiemset ósemce. I coś powoli zaczyna nam się tutaj kleić. To jest bardzo fundamentalna technika. Idziemy dalej. Często, gdy ten bas jest taki potężny, ile byśmy nie działali, ta stopa się nie przebija. I teraz pokażę wam prostą technikę za pomocą korektora, która może nam troszeczkę przebić tą stopę. I może was to zadziwi, ale będziemy chcieli podbijać częstotliwości w okolicach dwóch tysięcy herców. Czemu? Bo tam jest taki klik stopy. Jest to taki klik, jak posłuchacie samego tego podbicia, który może nam pomóc przebić się tej stopie. I to, co ja lubię robić właśnie, gdy czuję, że stopa ginie gdzieś w tym miksie, to właśnie podbijam ten klik. On sprawi, że też na małych głośniczkach będzie ta stopa się przebijała, nawet jak bas całkowicie ją zasłoni. I po prostu kilka decybeli tutaj podbijam tego klika na stopie. Posłuchajcie przed. Po. Ok, jakby dostała takiego, jakbyśmy nałożyli na to jakieś uderzenie takiego lekkiego pstryknięcia, co daje nam po prostu kolejny plus do przebicia się tej stopy i basu. Posłuchajcie. Bez tych dwóch korektorów, które przed chwilą zrobiliśmy na stopie. Z. Zaczyna się coś dziać. To są takie podstawowe metody, które możemy zrobić z darmowym korektorem T D R Nova i tak dalej. Teraz idziemy w bardziej zaawansowane metody, czyli fundamentalny sidechain. I czyli za każdym razem jak uderzy stopa, troszkę bas się wyciszy, troszkę będzie w tym momencie kompresowany. Bo to, co teraz widzieliście, używamy właściwie w każdym gatunku. Taką zabawę z korekcją. Ten sidechain zazwyczaj jest używany w gatunkach bardziej nowoczesnych, gdzie możemy sobie pozwolić na to częste ściszenie basu, no bo akustyczny bas aż tak nie walczy z tą stopą, aby musiał być aż tak procesowany. Ale w takim gatunku jak najbardziej może to zadziałać. Ja używam teraz po prostu zwykłego kompresora w Abletonie, może być to każdy, który macie w programie, tylko musi być w opcji sidechain, czyli do źródła tego kompresoru i on jest wyzwalany naszą stopą. I to jest teraz na basie ten kompresor, czyli za każdym razem jak uderzy teraz stopa, delikatnie ta kompresja będzie się odpalać. Co jest ważne, ratio nie chcecie mieć raczej za dużo, żeby też ten, to ucięcie nie było zbyt agresywne. Atak zazwyczaj lubię mieć troszkę odsunięty Żeby też za bardzo no, nie zniszczył mi tego basu, szczególnie jak to jest osiemset osiem. Jak to nie jest osiemset osiem, atak może być troszkę szyb-, szybszy, bo ta osiemset osiem też na początku daje fajnej energii. I release to już zależy od was, jak długo chcecie, aby te ściszenie wybrzmiewało. Też nie może być zbyt długie, bo będzie brzmiało to bardzo nienaturalnie. I teraz usłyszycie to w praktyce. Ok, wejdźmy trochę w kompresję thresholdem. Słyszycie? Teraz jak się ścisza? Tylko teraz już było nienaturalnie. Lubię nieraz zejść bardziej agresywnie, dostosować sobie tutaj atak i, i release. Nie chcę release'a za długiego i widzicie, tutaj troszeczkę działam intuicyjnie. Nie chcę zbyt długo, aby ta kompresja działała, no bo chcę, żeby ogon jednak tej osiemset osiem wybrzmiał. Także dostosowuję to do swoich potrzeb. I teraz wracam na ucho, aby ten balans i to sklejenie fajnie funkcjonowało. Myślę, że tyle jest ok. Przed, po. I teraz idziemy w bardziej zaawansowane narzędzia, czyli coś, co jest, bym powiedział, pomiędzybudżetowo, czyli Track Spacer, już płatne narzędzie, które działa bardzo podobnie jak sidechain, tylko bardziej inteligentnie, bo bardzo dynamicznie robi to wycięcie tej stopy, gdzie po prostu ono też działa w formie sidechain i bardzo fajnie reaguje na częstotliwości stopy. Ja akurat wyłączę teraz tego sidechaina, który ustawiliśmy, zostanę przy tym narzędziu i zaraz przy jeszcze bardziej zaawansowanej technice, która będzie jeszcze z użyciem sufa. Czyli tutaj dostosujmy sobie ten balans. Bez, z. Zaczyna to wszystko powoli ze sobą funkcjonować. I teraz przechodzimy jeszcze do Soothe. Jest to narzędzie do usuwania rezonansów. To jest jedno z moich ulubionych narzędzi pod kątem tego łączenia w tym momencie. Ono działa znowu w opcji sidechain, czyli wchodzi do niego stopa i tam, gdzie jest ta energia stopy, będzie dość mocno wycinać częstotliwości. Widzicie? Jakbym dał teraz na samym basie, co się tutaj dzieje? Te, te takie szybkie nutki są po prostu ucinane, bo tam jest energia stopy. Posłuchajmy stopy i basu.
I zobaczcie, nie musiałem zmieniać tej głośności, aby ta stopa bardziej się przebiła, co daje mi o wiele lepszy rezultat później, nawet robiąc mastering i tak dalej, bo to często, często jest problemem. Czemu moje miksy nie dochodzą do takiej głośności jak popularne utwory? Bo nie zadbaliśmy dobrze o ten balans, tylko działaliśmy często głośnością, a nie technikami, które naprawdę łączą dane elementy. I posłuchajcie, teraz wyłączę wszystko, co tutaj zrobiliśmy, czyli na początku te korektory na stopie i te, te korekcje na basie i te nasze tutaj track spacer i słuch. Posłuchajcie teraz, bez tych wszystkich efektów i z. Myślę, że to są fajne techniki dla każdego, od podstawowych po bardziej zaawansowane. Zobaczcie, czy przydadzą wam się w miksie. Jeśli chcecie nauczyć się miksu, to zobaczcie mój darmowy kurs miksu wokalu. Jest w opisie. Trzymajcie się, cześć!